Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie w tym uroczystym czasie, bo czas przed świętami Bożego Narodzenia jest czasem w naszej tradycji no, magicznym, więc bardzo się cieszę, że możemy się dzisiaj na właśnie w tym miejscu, też częściowo magicznym, bo nierozerwalnie związanym właśnie z propagowaniem kultury w naszym mieście spotkać. Drodzy Państwo, zanim przejdę do tradycyjnych życzeń, chciałbym też kilka słów powiedzieć na temat tego, co udało nam się w dwa tysiące piętnastym roku zrobić, a co jest, co jest jeszcze przed nami. No tak sobie myślę, że yy, obejmując tę odpowiedzialną funkcję, mieliśmy taki zamysł, żeby Włocławek był takim miastem, które na mapie geograficznej, mapie administracyjnej, również i politycznej będzie się w jakiś sposób wyróżniało. Ja mam świadomość, że może Włocławek nigdy nie będzie miał aspiracji yy, iście przemysłowych, wielkomiejskich, ale myślę, że powinniśmy też szukać pewnej swojej takiej odrębności, indywidualnego charakteru w innych dziedzinach życia. I dlatego też może warto byłoby, żebyśmy stali się takim miastem, które będzie się wyróżniało na kulturalnej mapie Polski. A tak obserwując rok dwa tysiące piętnasty, wydaje mi się, że jesteśmy jak, jak, na, jak, na jak najlepszej drodze, żeby ten cel wypełnić. Ja, drodzy Państwo, analizując działalność instytucji kultury w ostatnim roku, zauważyłem na jednym z portali internetowych, że we Włocławku odbyło się, z tego co pamiętam, prawie sześćset czy siedemset już w tej chwili, sześćset chyba imprez kulturalnych, co jak na miasto stutysięczne, myślę, że jest wynikiem satysfakcjonującym i wynikiem, który napawa dumą. To o czymś świadczy. Tutaj pani Marta powiedziała, że dysponujemy czterema instytucjami kultury, które oczywiście w tym uczestniczyły i ten dorobek tworzyły. Tak więc sobie myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby Włocławek był nie tylko liczącym się ośrodkiem kultury w naszym województwie kujawsko-pomorskim, ale także i w centralnej Polsce. Predyspozycje ku temu mamy naprawdę bardzo dobre. Ale drodzy Państwo, to wszystko zależy od nas, od całego środowiska i również od władz samorządowych.
Mam świadomość tego, że rolą władzy samorządowej jest stymulowanie działalności kulturalnej, no i przede wszystkim znajdowanie środków, które pozwolą tą działalność kulturalną, ambitną prowadzić. Dlatego też, drodzy Państwo, chcę tutaj wszystkich Państwa zapewnić, że to będziemy robić. Już na następny rok udało nam się również w projekcji budżetu, który niedługo będziemy procedować na sesji Rady Miasta, znaleźć środki, które głównym zadaniem będzie wspomaganie w różny sposób i przede wszystkim w sposób materialny tych instytucji kultury, które w mieście posiadamy. Dlatego też udało nam się wyodrębnić środki, dodatkowe środki na działalność Browaru B, również działalność Miejskiej Biblioteki Publicznej. Mam na myśli tutaj plany związane z modernizacją filii. Również myślimy o Galerii Sztuki Współczesnej, która, jak słyszeliśmy, będzie w następnym roku obchodziła czterdziestolecie istnienia. Również myślimy o innych instytucjach kultury. Drodzy Państwo, staramy się też słuchać mieszkańców, jaka jest opinia mieszkańców o tym, co się dzieje we włocławskiej kulturze i muszę powiedzieć, z satysfakcją takie sygnały odbieram, że ta opinia jest dobra, a nawet bardzo dobra. I myślę, że ten trend powinniśmy też utrzymać, że opinia mieszkańców jest taka, iż w naszych instytucjach kultury dzieje się coraz więcej dobrego. I o to chodzi, bo te obiekty, które zostały wybudowane z udziałem środków budżetowych miasta i również budżetu Unii Europejskiej, po prostu muszą dobrze funkcjonować, muszą dobrze żyć, a mam wrażenie, że tak rzeczywiście się dzieje. To, drodzy Państwo, że y, słuchamy ludzi, y, efektem też tego jest, myślę, że mogę to powiedzieć w tym y, dniu uroczystym, zmiana też naszych planów związanych z reorganizacją czy restrukturyzacją instytucji kultury, bo Państwo pamiętają, że w ubiegłym roku, w pierwszym kwartale, żeśmy dyskutowali o zmianie usytuowania chociażby Galerii Sztuki Współczesnej. Opinia środowiska była, nie chcę powiedzieć, że krytyczna, ale odbyła się taka dyskusja w środowisku, także i wśród mieszkańców. No i krótko rzecz ujmując, doszliśmy do wniosku, że może nie ma sensu tego po prostu dość dobrze funkcjonującego systemu burzyć, że Sukces byłby pewnie niewielki, może niezbyt namacalny. Dlatego też chcę powiedzieć, że z tego pomysłu się wycofujemy, bo nie ma, uważam, sensu burzyć to coś, co dobrze funkcjonuje. Ponadto zawsze wychodzę z założenia, że trzeba rozmawiać z ludźmi i staramy się to robić z różnymi grupami i zawodowymi, grupami społecz- społecznymi. Opinia środowiska była taka, więc doszliśmy do wniosku, że instytucje kultury pozostawimy w takiej samej strukturze, jak funkcjonują. Taka jest rola, myślę, nowoczesnego samorządu. Także drodzy Państwo, dziękując Państwu za wielki wkład, za pracę w dwa tysiące piętnastym roku, pragnę prosić Państwa o jeszcze więcej, bo chciałbym, żeby Włocławek stał się takim rzeczywiście liderem, jeśli chodzi o działalność kulturalną w naszym województwie. Chciałbym, żeby też Włocławek był miastem rozpoznawalnym, żeby miast, żeby Włocławek dorobił się również takiego przedsięwzięcia, które będzie swego rodzaju kulturalną marką miasta na kulturalnej mapie Polski. Dlatego też zapraszam Państwa do ścisłej współpracy, zapraszam Państwa do zgłaszania pomysłów. Będziemy myśleć, żeby realizować Państwa wizje, często być może nawet abstrakcyjne, ale zawsze wychodzę z założenia, że do odważnych świat należy. Mamy wiele planów związanych z rewitalizacją materialną, ale przede wszystkim też rewitalizacją społeczną miasta. Uważam, że ludzie, czyli państwo związani z działalnością kulturalną, instytucje kultury mają w tej materii bardzo wiele do zaproponowania i do zrobienia. Miasto Włocławek potrzebuje wyzwań także i w zakresie kultury. Miasto niepozbawione swoich problemów społecznych. Dlatego też sądzę, że od nas wszystko zależy, jak nasze miasto będzie wyglądało w przyszłości. A może wyglądać znacznie, znacznie lepiej, bo ma ku temu swoje predyspozycje. Zależy nam na budowaniu marki, budowaniu pozytywnego wizerunku miasta, poprawy jakości życia we Włocławku. To jest nasze zadanie i też bardzo Państwa proszę o wsparcie w tej kwestii, bo nam samym oczywiście uda, nie uda się tego zrealizować bez Państwa pomocy.
Drodzy Państwo, jako że mamy czas przed świętami Bożego Narodzenia, dlatego też pozwolę sobie, oprócz podziękowań za Państwa pracę, życzyć Państwu wielu sukcesów, wielu pomysłów, życzyć Państwa, Państwu wiele uśmiechu i życzliwych ludzi wokół, bo to jest nam niezwykle wszystkim potrzebne. Drodzy Państwo, wszystkiego najlepszego, do zobaczenia w nowym roku i bardzo proszę o taką naprawdę bardzo dobrą działalność, wiele pomysłów, a my po prostu będziemy je wspólnie później realizować. Dziękuję bardzo.
Panie Prezydencie, drodzy Państwo, poproszę o powstanie. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twojej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby wypełniło się słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Dziękuję. Proszę usiąść. To owy kreator. Ów kreator, który tchnął ducha w serca i umysły wielu z Państwa. I tak się zdarzyło w historii Państwa życia, że czerpiąc z jego kreacji stwarzacie przestrzeń wokół siebie w naszym mieście, poszukując dobra, poszukując emocji, poszukując, dając wielu radość, szczęście, pogodę, wyciągając wielu ze społecznych, socjologicznych, mentalnych dołków, by tutaj na tej scenie, na wielu scenach naszego miasta podzielić się swoją myślą, słowem, pięknem, dźwiękiem, nutą.
Bo wtedy przeciętny człowiek, który cały tydzień goni za szczęściem w swoim życiu, potykając się i padając wielokrotnie, na chwilę, na czterdzieści pięć minut, na godzinę, wraz z Państwem, z autorami, z aktorami, z muzykami, z rzeźbiarzami, malarzami, odrywa się od tej rzeczywistości bardzo przeciętnej i unosi, wzlatuje ponad. Pewnie w imieniu tego przeciętnego człowieka chciałbym Państwu podziękować za tę możliwość, bo sam, ilekroć mam tylko taką okazję, wybieram się z Państwem na te wycieczki, wyprawy duchowe, mentalne. Bądźmy dobrzy, a znajdziemy przyjaciół i będziemy szczęśliwi. Spokojnych i radosnych świąt.
Gdy z nieba płatki śniegu lecą jako płatki, gdy mróz na oknach białe zasadza choiny, niechaj każdy dom polski wspomni sercem matki nieobecne, spóźnione, zabłąkane syny. Gdy w snopku wigilijnym kłos o kłos zadzwoni, ilekroć pod obrusem zaszeleści siano, baczmy na puste miejsce, gdzie mieli siąść oni. Baczmy, by nieobecnych nie zaniedbywano.
Życzymy wszystkim wesołych świąt. Wesołych świąt. Życzymy wszystkim wesołych świąt. Wyjątkowych i wesołych świąt. Wesołych świąt. Życzymy wszystkim wesołych świąt. Wesołych świąt. Życzymy wszystkim wesołych świąt. Wyjątkowych i wesołych świąt.